Piękny rajd wzrostowy na spółce Kruk od poziomów okolic trzystu osiemdziesięciu złotych do pięciuset. Nawet przebiliśmy lekko przez chwilę pięćset. Kruk wyszedł na A T H, ale patrząc przez pryzmat ostatnich dni, ostatnich sesji, już tak to dobrze nie wygląda. Rynek mocno się schłodził w przypadku Kruka z pięćset siedem na w tym momencie okolice pięciuset osiemdziesięciu złotych. R S I też mocno zjechało. A Kruk pokazał wyniki finansowe, przynajmniej wstępne za dwa tysiące dwudziesty piąty rok i trzeba przyznać, nie ma tam się za bardzo do czego przyczepić, ale no efektu wow tutaj też nie ma. Pytanie, co dalej będzie z Krukiem, no bo w tym momencie jesteśmy w okolicach właśnie tego A T H, ten rajd wzrostowy jest i to ciężko tego nie zauważyć. Pytanie, czy tutaj nie przełamiemy tego trendu wzrostowego i nie będzie jakiejś dłuższej konsolidacji albo może nawet korekty. O tym właśnie dzisiaj porozmawiamy, patrząc na Kruk, patrząc na te wyniki za dwa tysiące dwudziesty piąty rok spółki Kruk, no bo je też oczywiście w dużej mierze będziemy komentować. Zanim do tego wszystkiego przejdziemy, to jeszcze partner dzisiejszego odcinka, a partnerem odcinka jest firma X T B. I jeżeli tak jak ja inwestujesz w akcje lub E T F, albo chcesz zacząć inwestować w akcje lub E T F, to do miesięcznego obrotu sto tysięcy euro w X T B prowizja wynosi zero procent. A jeżeli nie wiesz, jak kupić, sprzedać akcje, jak założyć konto, na końcu tego odcinka jest odnośnik do fi-, do filmu, który to dokładnie pokazuje. A drugim partnerem dzisiejszego odcinka jest InvestingPRO, który ma noworoczną promocję rabat pięćdziesiąt pięć procent i jeszcze ekstra piętnaście procent rabatu ze względu na to, że zarejestrujesz się z mojego linku. To jest najtańsza oferta na rynku i ta oferta z tą zniżką to jest tylko do dwudziestego ósmego stycznia, nie będzie ona przedłużana. A InvestingPRO pro-, proponuje nam akcje wybrane przez A I. Sztuczna inteligencja wybiera akcje, które ze założenia mają bić rynek. Nikt nam nie da gwarantowanej stopy zwrotu, ale do tej pory wyglądało to dobrze. Możemy podpatrzyć, co miliarderzy mają w swoich portfelach, jakie spółki dobierają. Możemy skorzystać z Warrena A I, który ma wszystkie dane InvestingPRO, to jest sztuczna inteligencja, którą możemy zapytać o jakąkolwiek spółkę. Zresztą my dzisiaj o Kruka trochę podpytamy Warrena A I. InvestingPRO ma dwa plany, Pro oraz Pro Plus. Ja korzystam z Pro Plus, ale jeżeli chcesz widzieć, jakie są różnice między jednym a drugim, w tym momencie masz wszystkie różnice pokazane. Wracamy do Kruka. Jeżeli chodzi o spółkę Kruk, no to ten rajd wzrostowy tutaj jest. No i trzeba przyznać, Kruk bardzo długo kisił się. On się tak kisił, kisił od dwudziestego trzeciego roku, od czerwca praktycznie, w okolicach czterystu dwudziestu do czterystu trzydziestu złotych. No i co wychodzili jakoś mocniej, to zaraz to było gaszenie. Wychodzą mocniej, gaszenie. Nie ma tu jakiegoś takiego jasnego trendu. Tak naprawdę od momentu dwa, stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku cały czas taka konsolidacja, nic tu za bardzo się nie dzieje. Mieliśmy momenty, kiedy spółka mocniej spadała. To były te momenty, kiedy były problemy w Hiszpanii i mieliśmy jakieś mocniejsze spadki, ale te spadki były chwilowe. Teraz mamy ładny rajd wzrostowy, to trzeba sobie jasno powiedzieć. Już raz, dwa, trzy, cztery, czwarty raz w tym momencie odbijamy się od tej linii tego trendu wzrostowego i pytanie, czy znowu odbijemy się i pójdziemy na północ, czy jednak tym razem będzie inaczej. No oczywiście pytanie, w jaki sposób inwestorzy będą patrzyli na wyniki spółki, spółki Kruk. Na Kruk pokazał te wyniki za dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Na razie te szacunki, to znaczy te takie wstępne informacje o spłatach i nakładach, także jeszcze nie mamy przychodów, zysków, ale spłaty, nakłady mamy.
No i tak, rekordowe spłaty wierzytelności. dwa tysiące dwudziesty piąty rok to było prawie cztery miliardy złotych spłat, jedenaście procent wzrostu rok do roku. Bardzo dobra informacja. Jeżeli chodzi o spłaty w czwartym kwartale, to było dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć milionów. No mogliby ten miliard zrobić chociaż, a tu dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć milionów. siedem procent wyżej rok do roku. To też jest, myślę, że istotna informacja. cztery procent powyżej założeń, jeżeli chodzi o wpłaty, one przekroczyły prognozy księgowe grupy, więc to wygląda dobrze. No i na inwestycje w nowe portfele. Nakłady na nowe portfele dwa przecinek dwa miliarda, dziesięć przecinek jeden miliarda w całym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. No i warto zauważyć, że w dwudziestym czwartym oni wy-, oni zainwestowali w dwa przecinek osiem miliarda, teraz dwa przecinek dwa, czyli trochę jednak mniej. Patrząc tak kwartałami, jak to wygląda, to te spłaty na portfelach, one są troszeczkę niższe niż te spłaty w trzecim kwartale, ale ta tendencja jest w jednym kierunku, ta tendencja jest pozytywna. Zauważmy, z kwartału na kwartał wygląda to coraz lepiej. Czasem mamy takie kwartały jak czwarty kwartał dwadzieścia cztery versus pierwszy dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, przepraszam, gdzie mamy te leciutkie spadki, czy tak jak teraz trzeci kwartał dwadzieścia pięć versus czwarty dwadzieścia pięć, gdzie na tych spłatach są leciutkie spadki, ale jednak ten trend jest rosnący. Jeżeli chodzi o nakłady, no tutaj też pamiętajmy o tym, że od czasu do czasu może być tak, że kupimy na przykład jakiś bardzo duży pakiet wierzytelności i to trochę podbije nam ten wynik. Tak jak w czwartym kwartale dwadzieścia cztery ten wynik został podbity takim dużym pakietem wierzytelności, więc to może się dosyć mocno różnić, ale myślę, że okolice osiemset milionów złotych to jest w miarę dobry, dobry rezultat. Tu jeżeli chodzi o spółkę, no to osiemdziesiąt siedem procent inwestycji w portfele detaliczne, to jest coś, od, na co spółka zwraca uwagę już od dłuższego, dłuższego czasu. No i jeżeli chodzi o grupę Kruk, to zauważmy, analitycy wyceniają na pięćset trzydzieści złotych, modele inwestycyjne InvestingPRO na pięćset dziewięćdziesiąt złotych, czyli no wszyscy są bardzo pozytywnie nastawieni do tej spółki. Tutaj takie podsumowanie, gdzie są na zielono dobre informacje, na czerwono złe, no same na zielono, więc same, same dobre informacje. W ostatnim roku spółka nie dała jakoś mocno zarobić. No i teraz jeżeli chodzi o finanse, ja bym tutaj bardzo ostrożnie podchodził do, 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 do finansów, no bo możemy oczywiście patrzeć na zysk operacyjny, na marżę brutto, ale w przypadku grupy Kruk, grupę, która zajmuje się wierzytelnościami, to wygląda troszeczkę inaczej. Patrząc na ich główne dane finansowe, warto zauważyć, że bardzo istotnym czynnikiem dla nich jest EBITDA gotówkowa. No i teraz ktoś spyta, no dobra, ale dlaczego nie zwykła EBITDA? Czym to się w ogóle różni? Kruk jest specyficzną firmą, to znaczy w jaki sposób liczymy tę EBITDA gotówkową. Bierzemy sobie taką zwykłą EBITDA, taką jak we wszystkich spółkach, odejmujemy od tego takie księgowe szacunki, odchylenia wpłat, aktualizację prognoz na przyszłość, no bo wynik grupy Kruk to jest to, co oni ściągają, ale też to, co zamierzają ściągnąć i jakby to rozliczają w czasie. Więc odejmujemy to, co oni zamierzają ściągnąć, odejmujemy te, te przyszłe prognozy, a dodajemy faktycznie otrzymane spłaty od dłużników, czyli ta EBITDA gotówkowa bardzo mocno mówi nam o stanie gotówki, o tym, jak dobrze Kruk w tym momencie ściąga swoje wierzytelności. No oczywiście chcemy wiedzieć, jak w przyszłości to będzie wyglądało, ale jeżeli ten wskaźnik EBITDA gotówkowej się zwiększa, no to to jest oczywiście informacja bardzo pozytywna, no bo tak naprawdę zysk to opinia, a gotówka to fakt. To fakt. EBITDA gotówkowa w dużej mierze mówi nam właśnie o gotówce, a w branży windykacyjnej no łatwo o takie papierowe zyski poprzez jakieś na przykład przeszacowania portfeli. No były takie sytuacje na giełdzie, gdzie niektóre spółki tak bardzo mocno w to, w to szły. No ale oczywiście EBITDA gotówkowa to nie jest taki jedyny wskaźnik, to nie jest idealny wskaźnik, ma, ma dosyć istotną wadę, bo on ignoruje koszty inwestycji, tak? Czyli jeżeli spółka coraz więcej wydaje na te portfele, no tu, tutaj w EBITDA gotówkowej tego nie zobaczymy, ale jednak to jest, myślę, że bardzo dobry parametr pokazujący rozwój ewentualny spółki albo zwijanie się spółki. No i widzimy, że z kwartału na kwartał tutaj też jest coraz lepiej, więc znowu nie mam się do czego przyczepić. Jeszcze nie mamy informacji za czwarty kwartał, jak to wygląda, ale do tej pory naprawdę wyglądało to dobrze, więc nie spodziewam się, żeby coś tutaj miało być, być nie tak. Jeszcze jeżeli jesteśmy przy takich istotnych informacjach odnośnie spółki Kruk, no to oprócz tej EBITDA gotówkowej warto też patrzeć na bilans, tam są aktywa i w tych aktywach jest coś takiego jak inwestycje. No inwestycje to są po prostu te wierzytelności, które oni skupują, więc chcemy, żeby coraz więcej ich było. Oczywiście znowu kwestia jest, po jakiej cenie to robimy i czy jesteśmy w stanie dobrze ściągać te wierzytelności, ale ogólnie, żeby się rozwijać, to musimy mieć coraz więcej tych wierzytelności, czyli musimy kupować coraz więcej tych długów, tak? Inwestycje to jest tak naprawdę dług, który spółka kupiła, z którego będzie przyszła kasa, tak? No bo oni zarabiają na tym długu innych ludzi, skupują te, te długi. No i patrzymy, czy to się rzeczywiście rozwija. W tym momencie możemy powiedzieć jasno, że to się, że to się rozwija z kwartału na kwartał, jest to coraz lepiej. Widzimy, że głównie to są inwestycje w pakiety wierzytelności. Tam też są udzielone pożyczki, ale głównie mówimy o inwestycjach w pakiety wierzytelności, więc to jest jak najbardziej dobrze, to znaczy cały czas się rozwijamy. dziewięćdziesiąt pięć procent tych inwestycji to są właśnie nabyte pakiety wierzytelności. Rosnąca wartość oznacza, że Kruk ma coraz więc większy taki magazyn tych wierzytelności, z których w przyszłości będą wyciskać gotówkę. No tak to mniej więcej można, można określić. Oczywiście jeszcze raz chcę podkreślić, to nie jest to samo co cena zakupu, tak? To tu nie mówi nam o tym, ile kasy daliśmy na te, na te wierzytelności.
Tylko właśnie jakie one w tym momencie, jakie one w tym momencie są. Chcemy, żeby one oczywiście były jak najmocniejsze. Tutaj warto zaznaczyć, że ten wzrost no, jest na kredyt, to znaczy spółki windykacyjne zazwyczaj rozwijają się poprzez dług, więc też patrzymy na to, czy ten dług jakoś strasznie mocno się, się tutaj nie, nie rozwija. No i jeżeli chodzi o te chociażby koszty finansowe, one rosną, ale nie jakoś mocno. Też tutaj możemy sobie zobaczyć zresztą, że że zobowiązania z tytułu kredytów, pożyczek dłużnych, one też tutaj rosną, ale to jest wszystko w kontrolowany sposób, to znaczy patrząc chociażby w stosunku do inwestycji, czy w stosunku dług netto do, do EBITDA gotówkowej, oni tam cały czas są na, na myślę, że dobrych poziomach, więc też nie ma co się tutaj jakoś mocno przyczepiać. Z opłat też zwróciłbym uwagę po pierwsze na windykację, usługi windykacyjne, zauważmy, one rosną przez pierwsze trzy kwartały, urosły o około dwieście tysięcy. W samym trzecim kwartale był spadek, więc to jest informacja pozytywna. No i te inf- usługi informatyczne, one mocno rosną i one będą rosły ze względu na strategię spółki. Strategia zakłada mocną informatyzację, więc te koszty będą rosły. No i oczywiście opłaty sądowe, które są bardzo istotne. One czasem potrafią wystrzelić, jak na przykład w przypadku problemów w Hiszpanii, ale w tym momencie zauważmy trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku, już mamy lekki spadek, więc to są informacje bardzo dobre, że te opłaty sądowe jednak, jednak spadają. Zobaczymy, jak to będzie w tym czwartym kwartale. Na razie mamy informacje o spłatach, o nakładach. Mamy też informację o tym, że odchylenie wpłat rzeczywistych od planowanych w czwartym kwartale trzydzieści cztery miliony złotych. No spółka zawsze pokazuje, jakie jest to odchylenie. Tutaj ten taki przerywana linia oznacza moment, w którym oni trochę inaczej to zaczęli liczyć, no bo te przeszacowania były zbyt duże, pozytywne oczywiście, ale zbyt duże, więc inaczej trochę, trochę liczą. No w tym momencie podejrzewam czwarty kwartał to będzie jakieś, nie wiem, dwa do trzy procent, może cztery procent, jeżeli chodzi o różnicę. Na, na plus oczywiście. No i tutaj też spółka mówi o Hiszpanii, no bo w Hiszpanii wciąż ten problem istnieje i tutaj w samej Hiszpanii utrzymujemy stabilny poziom spłat, analizując miesiąc do miesiąca, co jest dobrą wiadomością w porównaniu do początku roku, ale podtrzymujemy progno- potrzebę dłuższego horyzontu obserwacji. No więc tutaj mówimy właśnie o tym, że cały czas ta Hiszpania nie jest w idealnym, w idealnym stanie. Z drugiej strony nie jest tak źle, jak, jak to było wcześniej. Zauważmy, że biorąc pod uwagę tę EBITDA gotówkową, to w pierwszym kwartale dwadzieścia pięć tam zrobili tylko czterdzieści milionów. W drugim kwartale już prawie sto milionów, w trzecim kwartale dziewięćdziesiąt milionów. Zobaczymy, jak to będzie w czwartym kwartale. Rentowność tego portfela wcześniej była na poziomie dwudziestu procent, no teraz to jest jedenaście do dwunastu procent. Oni wstrzymali nakłady na te portfele. Zauważmy, praktycznie w Hiszpanii tych nakładów nie ma w tym momencie, więc, więc zobaczymy, jak to będzie dalej. Ciekawe, jak to będzie ten czwarty kwartał. No z tego, co zarząd mówi, prawdopodobnie jest tutaj coraz lepiej i pewnie będzie coraz lepiej. Prawdopodobnie wszystko najgorsze, co w Hiszpanii, te zatory w sądach, te problemy właśnie sądowe już są za nami.
A co za tym idzie, no, ta sytuacja powinna się z kwartału na kwartał poprawiać i ewidentnie rynek to dostrzega. Właśnie widzimy, jak spółka chociażby rosła w ostatnim czasie. No pewnie to też rynek już widzi, że, że ta sytuacja jest po prostu coraz lepsza. Jeszcze zanim przejdziemy dalej do spółki Kruk, to chciałem Cię zaprosić na szybko na moją stronę internetową konrad ksiazek kropka p l. Tam są analizy różnych spółek. Niedawno wjechała analiza Dino, kolejna analiza kolejnej spółki jest w przygotowaniu. Na górze jest szybkie takie podsumowanie dla zabieganych, kilka zdań, plusy, minusy, moja ocena spółki, a poniżej jest cały artykuł, który, który można sobie poczytać w wolnej chwili. Mówię tutaj dużo, znaczy piszę dużo więcej niż mówię w filmach, ze względu na to, że no film może trwać kilkanaście minut, a tutaj mogę sobie pozwolić na jakąś taką dłuższą informację, więc zachęcam oczywiście konrad ksiazek kropka p l. I jeszcze jedna sprawa, tutaj jeżeli ktoś ma dziesięć minut wolnego czasu, to mógłby wziąć udział w badanie E T F w portfelu dwa tysiące dwudziestym szóstym. Tutaj zupełnie darmowe, bezpłatne, tak, tylko trzeba, trzeba po prostu wziąć udział w tym badaniu. Całkowicie anonimowa ankieta właśnie odnośnie do E T F-ów, dlaczego dodajemy te E T F-y do, do, do portfela, jak to wygląda, po to, żebyśmy jak najwięcej osób wypełniło, właśnie po to, żeby mieć jak najszerszy obraz tych, tych E T F-ów. Myślę, że warto dziesięć minut czasu i, i mamy coś takiego wypełnione, więc Więc jeżeli ktoś ma chwilę, to zapraszam. A my wracamy do Kruka. No i jeżeli chodzi o Kruk, dom maklerski mBank podniósł cenę docelową Kruka do pięćset czterdzieści pięć trzydzieści dziewięć. Tutaj mówią, że jest dyskonto w stosunku do grupy porównawczej. No i teraz pytanie, czy rzeczywiście jest. No ja sobie tak popatrzyłem na spółki, które są podobne do Kruka. No w Polsce ciężko znaleźć, ale na giełdach zagranicznych można znaleźć takie, takie spółki. No i biorąc pod uwagę E V EBITDA, przypomnę EBITDA, nie EBITDA gotówkowa niestety, no to tutaj Kruk jest zdecydowanie najtańszy, tak patrząc na inne spółki. Jeżeli chodzi o cenę do zysku, tam gdzie możemy to stwierdzić, też jest, jest tanio, czyli Kruk rzeczywiście jest tani w stosunku do innych spółek. Średnioroczny wzrost przychodów tutaj zauważmy dwadzieścia trzy procent. Tutaj też bije rynek na głowę, tylko Hoist jest lepszy właśnie w tym, w tym zakresie, ale to jest spółka troszeczkę droższa od, od Kruka, więc widzimy, że tutaj jest, jest dobrze. Te marże zysku E B I T brutto ja bym sobie zostawił ze względu na to właśnie specyfikę działania, ale zwrot zainwestowanego kapitału czy rentowność kapitału tutaj możemy patrzeć. No i ten zwrot na poziomie piętnastu procent w Kruku wygląda dobrze na, na porównaniu i rentowność kapitałów też myślę, że wygląda naprawdę dobrze, patrząc przez pryzmat spółki, przez pryzmat spółki Kruk. Chociaż tutaj też warto zwrócić uwagę, że jeżeli chodzi o tę tendencję rentowności, ta zielona linia R O E, no to mamy jednak spadkową, chociaż raczej już to nie powinny być aż takie spadki, czyli podejrzewam, że będzie tutaj jednak wyhamowanie tych spadków w najbliższym czasie, jeżeli popatrzymy sobie właśnie na rentowności w przypadku, w przypadku spółki Kruk. Też spytałem Warrena A I, co tutaj może być z tym kursem akcji, czyli technicznie jak to by wyglądało, jeżeli chodzi o Kruka. No i tutaj co mi Warren powiedział, myślę, że tak, analiza średnioterminowa, wykres dzienny, Mówi o ryzyko balansujące na granicy silnej korekty. Testowana jest kluczowa strefa wsparcia. Przełamanie czterysta siedemdziesiąt może uruchomić spad-, fa-, fazę spadkową czterysta sześćdziesiąt lub, lub niżej. E, dopiero utrzymanie wsparcia, powrót powyżej osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt cztery odwróci negatywny sentyment, więc tutaj w średnim terminie może jakaś korekta być. No i w długim terminie trend wzrostowy, obecna korekta może pogłębić się w kierunku sze-, czterysta sześćdziesiąt czterysta dwadzieścia pięć, zanim nastąpi ewentualna próba ponowny, po-, ponownego, ewentualna próba powrotu pod historyczny szczyt. Przełamanie pięćset dziesięć byłoby silnym sygnałem kontynuacji trendu wzrostowego. No i rzeczywiście tutaj zauważmy, mamy tę lekką korektę. No, wciąż ten trend wzrostowy jest, o tym sobie mówiliśmy, że ten trend wzrostowy jest i to jest cały czas widoczny, ale to ryzyko korekty moim zdaniem jest jak najbardziej, jak najbardziej realne. Tutaj zauważmy, że jesteśmy w tym momencie w takim newralgicznym punkcie, więc ja bym naprawdę ostrożnie podchodził w tym momencie do spółki, do spółki Kruk. Przypomnę, że Kruk ma strategię na najbliższe lata i jeżeli chodzi o tę strategię, oni mówią o piętnastu miliardach łącznych inwestycji w portfele, co oznacza średniorocznie trzy miliardy. No w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku zainwestowali dwa przecinek dwa miliarda, o więc powinni przyspieszyć w najbliższych latach, przynajmniej jeżeli chcą tę strategię utrzymać, a mówią, że chcą utrzymać. Jeżeli chodzi o wartość docelową bilansową, to ma być prawie dwadzieścia miliardów. Ta wartość bilansowa to są te inwestycje, o których mówiliśmy, inwestycje w pakiety wierzytelności. W tym momencie to jest trochę ponad jedenaście miliardów, no tu ma być prawie dwadzieścia miliardów, więc to ma się naprawdę bardzo mocno zwiększyć. No i celowany R O E właśnie ma być dwadzieścia dziewięć procent. Zauważmy, że jeżeli chodzi o spółkę Kruk, no to to R O E kroczące oni to pokazują w tym momencie właśnie w okolicach dwudziestu procent, a wcześniej to było okolice dwudziestu sześciu do dwudziestu siedmiu. Dlatego też mówiłem, że raczej to nie powinno spadać, no to jest idealnie w ich zakresie, jeżeli chodzi o, o strategię. No i ta polityka dywidendowa minimum trzydzieści procent wypłaty zysku netto, oczywiście pod odpowiednimi warunkami. W, tak, w każdym razie no muszą na pewno nadgonić te, te nakłady na portfele, no bo tutaj mówimy o tym, że było trochę ponad dwa miliardy, ma być średniorocznie trzy miliardy, więc zobaczymy, jak to będzie w kolejnych latach. No pewnie Hiszpania też trochę na tym zaważyła, no umówmy się, jeżeli chodzi o Hiszpanię, no to tutaj kiedy ona wróci, no to możliwe, że te kilkaset milionów dołoży, biorąc pod uwagę właśnie nakłady na te, na te portfele. Patrząc na samą spółkę Kruk, ja bym tutaj się jednak trochę obawiał, bo tak, jesteśmy pod A T H, to, to nigdy nie jest taki ciekawy moment, dlatego że bardzo często spółki potrafią się konsolidować przy A T H, a później lekko odpuścić, co, co powoduje jakąś większą korektę. Ja wolę, kiedy spółka przebije to A T H, i tutaj ktoś może powiedzieć, zaraz, zaraz, przecież lepiej kupować taniej niż drożej, tak? Więc jeżeli myślisz, że przebije A T H, no to lepiej kupować teraz, a nie kupować jak już przebije. No, teoretycznie można się z tym zgodzić, ale w praktyce bardzo często właśnie wygląda to tak, że przy tym A T H potrafimy się naprawdę przez długi czas kisić albo jakieś korekty zaliczać. No zauważmy, ile się wcześniej kisiliśmy na tym Kruku, tak?
Jak ktoś tutaj, byliśmy po czterysta osiemdziesiąt, doszliśmy do czterystu osiemdziesięciu i ktoś może mówić, no my zaraz przebijemy A T H, no to, no to wchodzę. No to jeżeli ktoś wszedł wtedy, to żeby wyjść na plus z tego maja dwudziestego czwartego roku, no to potrzebował grudnia dwudziestego piątego roku. Więc tutaj ja pod A T H naprawdę czasem trochę obawiam się tych, tych wejść właśnie ze względu na jakieś ryzyko korekty. Moim zdaniem to ryzyko korekty tutaj większej jest w przypadku spółki, spółki Kruk, ale w długim terminie cały czas jestem pozytywnie nastawiony do spółki. Spółka się rozwija, cały czas zwiększa swoje wyniki finansowe, zdolności operacyjne, więc tutaj ciężko się jakkolwiek przyczepić do, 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 do spółki Kruk. Pisz w komentarzu, co ty o tym myślisz, jak ty patrzysz na grupę Kruk. Też pamiętajmy o tym, że dywidendę płacą, płacili, płacą i będą płacić prawdopodobnie, jeżeli tam się nic strasznego nie wydarzy, ale z drugiej strony też warto zauważyć na jedną rzecz. My mówiliśmy tutaj o tych wszystkich różnych podmiotach, które są podobne do Kruka. Kruk jest dosyć nisko zadłużony w stosunku do innych spółek. A co za tym idzie? W otoczeniu wysokich stóp procentowych Kruk miał pewien handicap, taki, że przychodził po pakiety wierzytelności i ze względu na to, że był niżej zadłużony, to on brał kredyt, znaczy kredyt albo obligacje, albo jakiekolwiek zadłużenie sobie zwiększał i zwiększał na niższym procencie niż inni. Tak? No bo jeżeli ktoś jest mocno zadłużony, no to zazwyczaj jeżeli chce wziąć kolejny jakiś dług, no to oferuje mu się na wyższym procencie. Więc oni mogli zaoferować niższe ceny za pakiety wierzytelności, bo to zadłużenie u nich nie było aż tak wysokie, dzięki temu kolejne zadłużenie było na niższym procencie. Teraz stopy spadają i ta przewaga Kruka no trochę jednak znika. Oczywiście z drugiej strony może to mieć takie pozyty-, pozytywne przełożenie na to, że ludzie będą chętniej oddawali te długi ze względu na to, że ta sytuacja się poprawia. Zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie warto, żeby też zwracać na takie informacje uwagę. Pisz w komentarzu, co myślisz o Kruku. Ja Ci przypominam oczywiście o promocji InvestingPRO. Do dwudziestego ósmego stycznia jest ta promocja pięćdziesiąt procent i ekstra piętnaście procent rabatu. Przypominam Ci o mojej stronie internetowej konrad ksiazek kropka p l. Zachęcam do tam pisania komentarzy, jeżeli się podobało, jeżeli się nie podobało i też to badanie E T F w portfelu dziesięć minut. To nie jest jakoś dużo czasu, a może nam powiedzieć, jaki jest polski inwestor. Dzięki bardzo, standardowo życzę samych zysków, trzymaj się, cześć.